Pojedyncze czy podwójne kliknięcie ustawienia myszy Windows 10. Czy program, plik lub folder, czy element ma się otwierać za jednym kliknięciem, czy za dwoma. Otwieram eksplorator plików. Przechodzę do pliku, zmień opcję folderów i wyszukiwania. Tutaj opcję folderów ogólne, mam klikanie elementów. W tej chwili mam zaznaczone dwukrotnie kliknięcie będzie otwierać element, pojedyncze zaznaczy. Sprawdźmy, jak to działa. Czyli pojedyncze zaznacza, dwa razy muszę kliknąć, żeby otworzyć element. Jeszcze raz przechodzę w plik, zmień opcję folderów i wyszukiwania. Zaznaczę pojedyncze kliknięcie będzie otwierać element, wskazanie zaznaczy. Zastosuj, OK, czyli w tej chwili, gdy najadę, element jest zaznaczony, gdy kliknę, zostanie uruchomiony, czyli w przypadku folderu otwarty. Z powrotem ustawię na dwukrotne kliknięcie będzie otwierać element, zastosuj, OK i gotowe. Proszę zostaw komentarz, odwiedź moją stronę itsbierg.com i dziękuję za oglądanie.